Nasze radio Tok FM, Euroconcita, Barbie Baby, Langstrom Extra w dzień i w nocy. Zapraszamy słuchać nas, komentarze Radia Conchita. Bardzo dużo Biblii jest u nas. A bez Biblii to jesteś głupi, jak to mówią, że bez Boga ni do proga. Także i chrystianizm bez Jezusa Chrystusa, jak sobie wyobrażasz? Zapraszamy do komentarzy, do słuchania komentarzy naszego radia Tok FM, Euroconcita, Barbie, Baby, Langstrom Extra. Zaraz i choinka nasza zapali się, zapłonie, jak to mówią. Proszę Państwa, Babilonki tuż, tuż, tuż. Otwierają się szafy, otwierają się spichlerze, skrzynie, dobra, tajemnica, bajka. Ludzie lubią to, ale jakoś tak Jezus Chrystus jak przyszedł, to oni go nie poznali. Jezus powiedział, że poznajecie czasy, pory i roku, ale nawiedzenia pańskiego nie spostrzegliście, że coś takiego jest, jak Jezus Chrystus, bo tutaj mamy dużo, dużo do powiedzenia na temat Jezusa Chrystusa. Historycy dobrze znają tych 7 osobistości wymienionych przez Łukasza, ewangelistę. Co ciekawe, przez jakiś czas krytycy kwestionowali istnienie Poncjusza Piłata oraz Lizaniasza. Jednak ta opinia okazała się pochopna. Odkryto starożytne inskrypcje z imionami obu tych urzędników, co potwierdziło rzetelność ewangelisty. Także zapraszamy do Pisma Świętego. Pismo Święte mówi w drugim przykazaniu: nie będziesz czynił sobie obrazu rytego.